Witam w części drugiej relacji z budowy śmigłowca SEASPRITE. Pierwszą część skończyłem na pokazaniu zabudowy przestrzeni ładunkowej operatora oraz przestrzeni kabiny pilotów. Druga część, dalsza relacja z budowy. Zapraszam. Kokpit, tablica przyrządów, czyli te elementy numery pięćdziesiąt, A, B, C, D, E, F, G, H. I tu wycięte zostają te elementy, podretuszowane. Między tablicę przyrządów, tą część z zegarami A plus element cięty laserowo, wkleiłem folię. To imitacja szkieł na zegarach. No i wyszło to bardzo fajnie. Tak się prezentuje właśnie tablica z przyrządami. No i tu już montaż tych elementów w całość, w kokpit. Tak się przedstawia. Pozostaje teraz wkleić w odpowiednie miejsce, dokładnie osadzić. W międzyczasie jeszcze też dorobiłem hak wyciągarki i przykleiłem w odpowiednie miejsce. Hak jest ruchomy, ma oś obrotu i można go unosić. No oczywiście nie automatycznie, ale przy pomocy powiedzmy pincety można unieść. O, tak widać. Tak się to przedstawia. No i przyszedł czas na zamknięcie kabiny, czyli oklejenie najpierw tą częścią wewnętrzną, czyli tapicerką, wklejenie okna, tego wyjścia awaryjnego. O właśnie, tu jeszcze pozostają takie inne elementy, jak tablica taka wewnętrzna, którą należało dokleić, tablica pod sufitem operatora wyciągarki, plus tu jest typu jakiś komputer, który muszę tu przykleić na tych wspornikach. On pod sufit przychodził, czyli dość takie newralgiczne miejsce, trudne do przyklejenia. Właśnie tu widać na rysunku. No i oklejamy elementem numer osiem, czyli tą zewnętrzną część kabiny przedziału tego transportowego i operatora. No i przystępuję do wycinania tego elementu numer osiem. To jest taki pas, którym zostanie oklejona ta część nad kabiną tą transportową.
Tu widzimy już wycięty ten element, podklejone podklejki, plus przygotowane te elementy noska kabiny. Tu jest taki element, który był cięty laserowo, to są, jest to okno, wyjście awaryjne, które muszę wkleić pomiędzy właśnie tą przestrzeń tego elementu numer osiem i tapicerki. Troszeczkę miałem tu obawy, czy te okna mi się dobrze zgrają, ale no ale tu jakoś się wszystko udało i te segmenty do siebie jak najbardziej pasowały. No, należało tu się troszeczkę nagimnastykować, dokładnie to zrobić, ale wyszło ok. No i widać efekt końcowy. Już mam oklejoną tą kabinę na gotowo. Właśnie te moje obawy wiązały się z tym, czy te okna mi się tu zgrają dokładnie. To okno duże, to wyjście awaryjne z tym oknem po drugiej stronie, z tym małym. Należało tu trafić z oknami, z tapicerką, aby to nie było tu żadnych przesunięć. No ale te, ten segment jak najbardziej był dobrze spasowany i, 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 i wyszło tu to całkiem dobrze. Nie mam tu żadnych zastrzeżeń, może jakieś moje błędy, ale jest to ok. Tu będzie widać tu od dołu, bardzo ładnie wszystko się zgrało. Elementy przodu kabiny odpowiednio tu uformowałem, wyobliłem. Wklejone są podklejki, przygotowane otwory pod reflektory. Tu są właśnie te elementy odblaskowe reflektorów. Ja zrobiłem je z blaszki, wyobliłem, imitacja żarówki, na to szkiełko, no i zostały wklejone w te otwory. Tu widzimy, już przyklejam ten segment Przed kokpitem szybki zostały wklejone. No i widać tu też troszeczkę miałem problemów ze spasowaniem, ale summa summarum wszystko wyszło dobrze. Te elementy się spasowały. Tu widzimy właśnie te elementy noska wklejone w wręgi, no i przygotowane do sklejenia ze sobą. Tu na rysunku widać już te elementy numer dziewięć, dziesięć, jedenaście. Są to segmenty tyłu kadłuba. Należało je ukształtować na takie walce, no właśnie widać, wkleić w wręgi. Ja tu się obawiałem, że one są zbyt delikatne jak na swoją, tu swoje gabaryty i postanowiłem wkleić tutaj dodatkowo, wzmocnić jeszcze kartonem od wewnątrz. Obawiałem się, że sklejając, dotykając w rękach będzie mi się, będą mi się te, te elementy później zapadały jak gdyby tak do środka i to wzmocniłem. No i tu już widzimy, sklejo, sklejam ze sobą te elementy. Element numer siedem, sześć i od wewnątrz siedem A i sześć A. Jest to taka troszeczkę, nazywałem to czapeczką nad kabiną pilotów. No i tutaj składało się to z kilku elementów wewnątrz, jeszcze pozostały elementy wyposażenia kabiny od wewnątrz do wklejenia. Jak widać, takie troszeczkę wzmocnienia konstrukcji, tablica, taki panel podsufitowy, oszklenie tej części. No i tak po kolei właśnie tu jest ten panel, do niego jeszcze przychodził taki drugi już z oprzyrządowaniem. Ten element skleiłem w pierwszej kolejności zewnętrzny element, oszklenie i później wklejałem te elementy od wewnątrz. Do sklejenia tego elementu użyłem kleju polimerowego. Również tego kleju używałem do wklejania oszklenia tych szybek bocznych, szybek właśnie tutaj, który widać na tej części zewnętrznej, to oszklenie. No i ten klej bardziej mi się tu sprawdza w takich sytuacjach. To jest w zależności od potrzeby, używam tu różnych klei. Jeżeli uważam, że część powinna być bardziej zmiękczona, taka elastyczna, używam klei bardziej mokrych, czyli tych wodnych. Jeżeli nie chcę, żeby ta część mi się zmoczyła, zniekształciła, więc używam klei typu polimerowego lub budapren, gdzie budapren jest takim klejem dość szybko schnącym i nie powodującym tu zniekształceń na elemencie.
Po wyschnięciu należało jeszcze przykleić ten element właśnie, to jest panel podsufitowy pilotów i tu właśnie zostanie wklejony. Tu widzimy już wklejony ten panel podsufitowy plus elementy tak, takie wzmacniające cały ten daszek, wycięte otworki w tych wzmocnieniach. Tu już wkleiłem ten cały daszek, to zadaszenie kabiny. Tu widzimy oszklenie, użyłem gotowego zestawu oszklenia i tu już mam też wklejoną tą przednią szybę. Widzimy nosek też już wklejony, to już jest całość kadłuba. Pozostaje sklejenie zakończenia belki ogonowej, czyli części dwanaście, trzynaście, czternaście plus dodatkowe elementy. I tu właśnie już mam powycinane te elementy. No i sklejam ze sobą i robię to w ten sposób, że właśnie robię sklejkę, czyli paseczek zagięty na kąt ostry. Przyklejam, przyklejam tą sklejeczkę troszeczkę dalej od brzegu, czyli około milimetra, półtora milimetra w takiej odległości od krawędzi. Smaruję to klejem. Tu używam akurat kleju mokrego, czyli tego wikolowatego. No i smaruję jedną część, drugą część, drugi bok i łączę ze sobą. Tu akurat to jest element, który, którego ta krawędź końcowa musi wyjść bardzo ostra na tak zwaną żyletkę. Jest to zakończenie. Ściskam pęsetą.
I obrabiam to jeszcze właśnie kuleczką, czyli dociskam te brzegi ze sobą. Dlaczego to odsunąłem tą sklejkę? Ponieważ tu te brzeżki muszą zejść się ze sobą bardzo blisko siebie, czyli na tak, tak zwaną ostrą krawędź. I właśnie jeszcze to kulką tutaj oblę, żeby były jak najbardziej ściśnięte. Dlatego odsunąłem troszeczkę tą sklejkę wewnętrzną właśnie, żeby stworzyć tutaj styk tych dwóch krawędzi bardzo blisko siebie. Tu widzimy już sklejony pierwszy segment tej zakończenia tej belki ogonowej. Strzałki tu bardzo dobrze do siebie pasowały. Zgrało mi się to wszystko. Wszystkie linie też bardzo dobrze pasują. Nie ma przesunięć, części, elementy bardzo dobrze spasowane. Jeżeli tu jakieś błędy zauważyliście, to jest to tylko i wyłącznie moja wina, moje jakieś niedoskonałości klejenia. No i na tym etapie zakończę część drugą budowy. Zapraszam na część trzecią, w której to części już pokażę końcowy etap budowy i cały model w całej okazałości. Za tą część dziękuję, do widzenia, cześć.